Ach, tyle radości mi sprawia to mierzenie z Wami i też mam motywację, żeby chodzić po lumpeksach. Dzień dobry, cześć. Ja mam na imię Megi i witam Cię na moim kanale Wieszak ze Sztangi. Co my tu dzisiaj mamy? Mamy perełki z Ciuchlandu, z lumpeksu, z ostatnich moich zdobyczy, jak i z tych wcześniejszych. Mamy taki mały miks. I czym się dzisiaj zajmiemy? To oglądaniem ciuchów. Powiem Wam, ile kosztowały, powiem Wam, jakie mają składy, jakie są fajne. Przede mną standardowo lustro, za mną standardowo wieszak, e, wieszaki, które są na sztandze, <laughs> stąd nazwa. E, I zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chcesz mi pomóc, to proszę Cię, zostaw lajka, zostaw komentarz, to mi pomoże się rozrastać. Zaczniemy od pierwszego stroju, który mam na sobie. Słuchajcie, to są takie spodenki. Troszkę udają nam spódniczkę, ale jakie są przepiękne. Popatrzcie, no cudowne. Zaraz y, Ci powiem, jaki to jest skład i jaki rozmiar. One są tu z boku na zameczek. Ja je lubię, kiedy muszę się gdzieś dostać na rowerze, bo wtedy zakładam, nic mi tu nie podfruwa. Na sobie u góry z kolei mam taki biały, bazowy topik. Bardzo fajnie wygląda, moim zdaniem. E, te spodenki ja podciągam dość wysoko, ale wiem, że one mogą być też tutaj niżej. Były ze mną e, rok temu w Maroko i to jest chyba najstarszy zakup z tego, co tutaj mam. Resztę to są nowe perełki. Ja je uwielbiam, one mają takie piękne, geometryczne wzory. Nawet nie widać tych kieszonek tutaj. E, I składają się tutaj o taki trójkącik i ten trójkącik jak spada w dół, to nawet nie widać, że to nie jest spódniczka. Tak? Ja się bardzo dobrze w niej czuję. Nie obciskają mnie, nawet mam tutaj troszeczkę jeszcze luzu. Bardzo fajne. Bardzo fajne na lato. Może nawet do jakichś rajstop, na taką ciepłą jesień. Chociaż teraz za oknem dzisiaj mam dwa stopnie, więc jest na pewno zimno. Dobra, i lecimy dalej. Mam dwa topy i jeden taki zielony top jest z Primaniego, tak? Czyli Primark. I to jest rozmiar dwanaście. Europejska czterdziestka. Primark, Primark i jego skład. Nie mogę znaleźć składu! <laughs> Zaraz, gdzie jest skład?
A few moments later.
sto procent wiskoza, więc całkiem fajny na wakacje. Niestety, ja go prasowałam. Mi się wydawało na początku, że on jest z dodatkiem lnu On jest taki troszeczkę memu, wymemłany. Teraz zmienię top na ten zielony, zobaczymy, jak na mnie leży. I nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jest troszeczkę krzywo odszyta. Jakby ta część jest trochę wyżej, ta trochę niżej. E, nie wiem, czym to jest spowodowane, bo z tyłu stanik mam wyregulowany na jednej wysokości. Ale jakbym się tym bardziej pobawiła, to może, może, kto wie. W każdym razie, yy, bluzeczka jest wygodna, ma bardzo miły materiał w dotyku. Tutaj ma takie urocze drewniane guziczki. Popatrz. Tak, i te guziczki są genialne, po prostu wygląda to super. Okej, podoba mi się. No dobra, to lecimy do kolejnej rzeczy. Modny print z liśćmi. To są takie liście z dżungli. Wygląda on w taki sposób. To jest rozmiar czterdzieści dwa e, i to jest bardzo sztywny materiał. Skład tego oto topu.
Two thousand years later.
Ok, i to jest pozyskiwany top z jakiejś części z bambusa, więc podejrzewam, że mogła to być jakaś limitowana kolekcja. Bardzo ładnie wygląda, ale jest strasznie sztywny i jego też prasowałam, aczkolwiek jest taki podniesiony. Podejrzewam, że jak się na mnie napnie, to będzie ładnie wyglądało. Przymierzmy. To prezentuje się przepięknie. Ta zieleń jest cudowna. Mam tutaj nawet jeszcze troszeczkę luzu. On z tyłu zapina się na zameczek. No, ja niestety ręką, ja niestety nie dam rady sobie zapiąć tego sama, a nie mam tutaj nikogo do pomocy. E, jeszcze jak to pociągnie się do tyłu, tak jak mówię, on się sam prasuje na sylwetce. Bardzo ładnie to wygląda. Super, podoba mi się. Jak sądzicie? Ładny, nieładny, przestarzały print na wakacje jak znalazł. Następne mamy spodnie. Spodnie takie bardziej eleganckie. Trochę krój podobny do tych, które już Wam pokazywałam ostatnio, takie szare, tylko te są zaprasowane w kancik. Firma to y, New Mood, nie wiem co to za firma, nie znam. I rozmiar to dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery, czyli nie wiem, no na oko to jest takie L, może X L, ale przymierzmy. One są stuprocentowe z poliestra, mają gumeczkę w pasie. Nie mierzyłam tych spodni w przymierzalni w second handzie. No i moim zdaniem jest rewelacja. Ja nawet nie zauważyłam, że one mają tutaj yy, kieszonki na zameczek, więc są fajne, bardzo, naprawdę. Wysoki stan, Z tyłu prezentują się tak, mają takie delikatne paseczki. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę eleganckie. Myślę, że i do pracy w biurze, i do sportowych stylówek, i nawet do jakiegoś topu, jeżeli ktoś tutaj lubi odsłaniać brzuszek. Bardzo ładnie to wygląda. Jest zacnie. W Ciuchlandzie była cena dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram, więc podejrzewam, że za te spodnie zapłaciłam około dwóch, może trzech złotych. One są dość lekkie. Bardzo mi się podobają. Fajnie wyglądają. E, I jeżeli ktoś lubi odsłaniać kostki, to jak najbardziej. Następna rzecz. Wydaje się zwykłym t-shirtem, ale to jest taki t-shirt, który jest dzianinkowy. To jest sto procent bawełna i on był nawet cięższy od tych spodni. Bardzo fajnie wygląda. To jest rozmiar, e, bodajże X L. Ja jeszcze się tutaj upewnię. Tak, sto procent bawełna. Firma to Women's Selection, e, i rozmiar to jest takie duże X L lub L, ale może być noszone jako oversize. Bardzo fajnie wygląda. Jest super miękki w dotyku. No i ten skład sto procent bawełny, także t-shirt, który grzeje. Idealny na jesień. Przymierzamy. Wow, jaki ten t-shirt jest mięciutki. Uwielbiam tą długość rękawa. E, widziałam pełno takich koszulek w Zarze, które kosztowały po siedemdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć złotych, sześćdziesiąt dziewięć złotych i właśnie miały taką długość rękawa do łokcia, były oversize'ami. Nawet eskę rozmiar widziałam, e, która była taka duża. Kiedyś ją chyba nawet mierzyłam, e, z logo lub bez, ale to jest genialny basic. Słuchajcie, w lumpeksach można znaleźć tak cudowne basiki, że to się w głowie nie mieści. Ona jest po prostu genialna. No i teraz możecie zapytać, no ale Maggie, no czym ty się zachwycasz? Zwykłym basiciem? Słuchajcie, a gdzie znajdziecie koszulkę sto procent bawełna, która jest, y, taka dzianinkowa, jakby była szyta, y, jakby była dziergana, nie szyta i po prostu och, taka milutka dla ciała. Ja ją już prałam, więc nic się z nią nie dzieje. Prałam ją w czterdziestu stopniach, mimo że jest napisane na metce, żeby prać w trzydziestu. Bardzo, bardzo mi się podoba. No, polecam. To była około piątaka. pięć złotych za koszulkę, która jak będziecie ją dobrze, e, przechowywać i prać, nie tak jak ja, czyli trochę więcej, albo nawet ręcznie, to posłuży Wam na lata. No super wygląda. Może nie do tych czarnych spodni, chociaż też ma swój urok. Ale zobaczmy, co ja tutaj mam dalej. Bo tu mam już same rzeczy takie, których ja w ogóle nie mierzyłam. Patrzymy. Mam nadzieję, że to będzie moja perełka, że się w nią zmieszczę. To jest ołówkowa spódnica, rozmiar czterdzieści, ale ona w ogóle nie jest rozciągliwa i ma z przodu taki przepiękny pas, który mam nadzieję, bo jest troszeczkę sztywniejszy, że będzie się ładnie układał.
Z tyłu ma rozcięcie. Ja jej jeszcze w ogóle nie mierzyłam, tak jak wspominałam. I gdzie tu jest jej skład? Podejrzewam, że sztuczny, ale ten print, który tu jest, jest cudowny. E, I co tutaj my mamy w składzie? River Island, o, z Rzymu. I tak, osiemdziesiąt dziewięć procent poliester, jedenaście procent elastan, czyli trochę powinna być rozciągliwa. No i teraz pytanie, czy ja w nią wejdę? Popatrzcie, jaki ona ma piękny wzór. Jest po prostu kozak, te kwiaty, cudnie. Ona ma taki grafitowy odcień, taki trochę szarawy. No nic, będę przymierzać. I e, od razu wezmę drugą koszulkę i udało mi się dorwać też za niecałą złotówkę, bo to jest taka, jak ja mówię, polatajka bardzo lekka, koszuleczkę z H M u, rozmiar M, europejskie. Dlaczego w ogóle ją wzięłam? No raz, że basic, dwa, że jest tutaj szeroka, ja lubię takie koszulki, ale tutaj ma taki bardzo fajny wzór na ramieniu. Tak wygląda. Nie jest zniszczona, oczywiście widać, że była używana, ale taka do polatania za niską cenę w sam raz. Okej, załóżmy te dwie rzeczy, mimo tego, że one do siebie jakoś super bardzo nie pasują, ale zobaczymy. I tak jak myślałam, bluzeczka bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj te e, trójkąciki, takie żeberka, nie wiem jak to nazwać. Bluzka fajna. Spódnica to jest sztos. Ja miałam e, złe zdanie w ogóle o niej. Naprawdę, o ile można o spódnicy mieć złe zdanie. Popatrzcie na to. Widzicie? Nie dość, że wlazłam. To ona jest tak mięciutka i naprawdę mam jeszcze tutaj nawet miejsce. Ta kokarda z przodu. Jezu, jak ona wygląda cudownie. Popatrzcie, jak podkreśla pupę. Jest taka piękna, wow. Jestem naprawdę w szoku, bo ona wygląda jak nowa. Nie miała co prawda metki, ale ja jestem nią zachwycona. Zaraz założę do niej buty, pierwsze, które tutaj mam. No dobra, może nie pasują. <laughs> Albo ja bym coś niższego brała, nie takie buty zakrywające kostkę, ale ona wygląda tak rewelacyjnie, no po prostu jest piękna. Ten grafitowy wzór, wow. I to, co ona robi z moimi pośladkami, to jest po prostu cudo. Jak Wam się podoba? Może znajdę ją jeszcze na stronie, to Wam podlinkuję, zobaczymy. Ale ta kokarda tutaj maskująca ten mój odstający brzuszek, cudo. O, i bluzeczkę jak tak wsadziłam, to też fajnie wygląda tutaj do stanika, przypadkiem. Dobra, nie zachwycam już się tą spódnicą, idziemy dalej. Kolejna rzecz, której nie mierzyłam, jest to marynara w pasy. Za taką marynarkę w sieciówkach musicie dać lekko sto złotych lub ponad. I teraz uwaga, jej skład to jest czterdzieści procent wełna, bawełna, wiskoza, poliester i dodatek lnu. Przepiękna. Jak widzę takie pasy, to od razu mi się kojarzy właśnie z wakacjami, takimi nad morzem, tak, do tego jakaś stylóweczka, podwinięte rękawy albo zarzucone tak lekko na ramię, nonszalancko. Bardzo fajna. Firma to jest C N, rozmiar L. Mierzymy. Zapięta też ma swój urok, ale czy ona mi się podoba zapięta? Chyba nie. Wolałabym, jakby była rozpięta. Wiadomo, no nie do tej stylówki, której tutaj, którą teraz mam. Chociaż ja wiem, jak ktoś lubi taki bardziej elegancki styl, ona ma tutaj e, wszyte poduchy i przy podwiniętych rękawach bardzo fajnie wygląda, ale nie, no na pewno nie do tej spódnicy, bo te wzory się gryzą, no paski, kwiatki, grafit, te buty, nic tu ze sobą nie pasuje, ale jakbyśmy patrzyli spódnicę z czarnym, z czarną górą, to pasuje, a marynarka pasuje tylko do czarnej góry. <laughs> Dobra, czyli mamy jakiś kompromis, coś do czegoś pasuje. Tak? Fajnie to wygląda, ładnie. Nie powiem, że jest dramat. Chociaż ja wiem, jak się tak coraz bardziej e, obracam i w niej przeglądam, całkiem zacnie. Podoba mi się, fajna. Okej, i na koniec mam dwie sukienki. Dwie sukienki, których też nie mierzyłam, więc zobaczymy, czy w ogóle będą na mnie dobre i jak w nich będę wyglądać. Więc lecimy do dwóch ostatnich rzeczy. I mam w ręku taką niby długą tunikę, niby sukienkę. Firma to Brave Soul, rozmiar L i skład to jest wiskoza, elastan i poliester. Bardzo mięciutka, bardzo lejąca, z takim kołnierzykiem i dużym rozcięciem tutaj pod pachą. Też bardzo lekka, około cztery pięć złotych za nią dałam. Dłuższy tył, no nic, mierzymy. Ona jest taka bardzo prosta, więc mam wrażenie, że podkreśla mi brak mojej talii. Ale jakby tutaj paseczek wziąć, fajne rozcięcie z tyłu. Nie wiem, czy ten krój nie jest już taki troszeczkę przestarzały z dłuższym tyłem, ale podoba mi się tutaj, że ma zasłonięty dekolt, że ma takie ładne tutaj wycięcia. Czy ja wiem, może tak do latania, do latania w wakacje. No nie wiem, co o niej sądzicie, bo ja nie jestem do niej przekonana w stu procentach, jak to wygląda. A, tak sobie, chociaż no coś w sobie ma, ale jeszcze nie wiem co. <laughs> Dobra, yy, dajcie mi znać, czy ją zostawić. No nie wiem, z tyłu tak dziwniej.
Tylnia część tej sukienki kończy się w bardzo dziwnym miejscu. Ani to nad kostką, ani nad kolanem. Trochę do łydki. Dziwnie. Czy ja sobie ją zostawię? O, i od razu Wam powiem, że otwieram kanał na Vinted i tam będę sprzedawać też moje ciuchy, więc jeżeli macie ochotę, to wbijajcie. I ostatnia, vintage. Dobra, nie wygłupiam się. <laughs> Sukienka koszulowa, bardzo ładna, z guziczkami takimi perłowymi. Troszeczkę wygląda, jakbym wyszła z farmy. Bardzo mi się podoba. Ona ma z tyłu paseczek tutaj zawiązany. No nic, przymierzymy ją. O, już wiem, z czym mi się ta sukienka, którą mam na sobie, skojarzyła. Ona mi się kojarzy Azjatki w Kill Billu, w restauracji i one chodziły w takich swoich tych uniformach i to niby nie kimono, tak, to bardziej obcisłe, to z tym mi się to kojarzy. <laughs> Trochę tak. Dobra, ale zajmijmy się tą sukienką. No to co? Mierzymy. To jest rozmiar y, czterdzieści cztery, więc bardzo duża, tak mi się wydaje. I skład, składzie, gdzie jesteś? I jest bezskładna. Sukienka bez składu, metka poszła sobie. Okej, miałam oko. To nie jest rozmiar taki duży, jak tam jest napisane na metce. Jest przeboska. Słuchajcie, za taką sukienkę w tym momencie musicie zapłacić grubo ponad stówę. A, wyglądam jak taka pensjonarka, jeszcze w tych włosach, no cudowna jest. Tu ma guziczki, trzeba ją troszeczkę bardziej odpracować, odprasować, ale jest giga, no po prostu czad. Nawet pasuje do tych butów. Wow, jak Wam się podoba? Jest super, patrzcie, jak ona pracuje tu z tyłu. Takie piękne plisy się układa. Wiadomo, no trzeba trochę pewnie poświęcić, żeby, żeby ją doprasować, ale jest czad i długość mi się tutaj w niej podoba. I ten kolor, on jest po prostu genialny. Wow, ten kołnierzyk, guziczki. Można ją oczywiście troszeczkę wężej związać, można ją związać z tyłu. No pięknie to wygląda. Wow! Dobra, to jest chyba mój najlepszy zakup tutaj z tego wszystkiego. I jeszcze ta spódnica z tą kokardą tu z przodu. Te dwie rzeczy najbardziej mi się podobają. A która jest Twoja ulubiona z tego mierzenia? No, słuchajcie, w każdy poniedziałek o siedemnastej czterdzieści pięć jest kolejny odcinek Wieszaka ze Sztangi, więc Was serdecznie zapraszam. Wpadajcie na mój Instagram. Dziękuję Wam za oglądanie. Ja w ogóle, ach, tyle radości mi sprawia to mierzenie z Wami i też mam motywację, żeby chodzić po lumpeksach, żeby szperać. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!